E, Dostaliśmy koszulki, polówki, jak widać. E, Dostaliśmy dwie koszulki treningowe. Sponsorem jest oczywiście Mondi. E, Ubrania są bardzo wygodne. E, Bardzo cieszymy się, że dostaliśmy sprzęt do treningu. Na pewno nam się to przyda.
No wiemy, jak sprzęt to jest droga rzecz w sumie dla rodziców, dla, dla, dla klubu i, i bardzo dziękujemy naszemu sponsorowi, który tak pięknie ubrał nasze dzieci, które wyglądają bardzo, bardzo efektownie i modnie, tak jak na, na, na dzisiejsze czasy, także z tego się bardzo cieszymy. Jest to bardzo ważne, bo wiadomo, że to jest koszt kilkudziesięciu złotych dla każdego, powiedzmy, czy rodzica, czy, czy wydatek dla klubu. Bardzo się z tego cieszymy. No. I, i myślę, że dzieci po prostu swoją postawą, swoją frekwencją na treningach, swoją pracą, no, po prostu się w jakiś sposób zrewanżują.
Chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować grupie Mondi za wsparcie, które ostatnimi czasy do nas wpłynęło. Mówię grupie Mondi, ponieważ chciałbym tutaj, że tak powiem, nadmienić, że w pierwszej kolejności Mondi S A zwróciło się z chęcią pomocy i tutaj bardzo serdecznie dziękuję całemu zarządowi na czele z prezesem Maciejem Kundą. Natomiast chciałbym również bardzo serdecznie podziękować za codzienną współpracę panią Marlenie, pani Marlenie Molus, pani Katarzynie Ganios i pani Katarzynie Walencie za to, że współpraca układa się jak najbardziej w dobrym kierunku według mnie. Grupa Mondi otworzyła się bardzo szeroko na, na, na współpracę z klubem sportowym i tutaj jednocześnie chciałbym podziękować bardzo serdecznie, że tak powiem, odnodze Mondi, czyli Mondi Corrugated Świecie, kartonażowni tak zwanej, na czele z, z dyrektorem zarządzającym Dawidem Pilckiem. Przekazali pewne środki finansowe, które pomogą na to nam rozwijać akademię. W, mam nadzieję w kierunku, w którym powinna się rozwijać. Myślę, że wyniki wszystkich grup młodzieżowych, które pokazują, że jest to dobry kierunek, pomogą nam wejść na ten właściwy pułap i polepszać przede wszystkim jakość, jakość szkolenia. Jednocześnie myślę, że śledząc wydarzenia na naszym Facebooku, na naszej stronie internetowej, będziecie wtajemniczeni w to wszystko, co się, co się dzieje w Akademii. Z tego miejsca też chciałbym zaprosić wszystkich zainteresowanych jako koordynator klubu biznesu, wszystkich zainteresowanych przedsiębiorców bądź właścicieli większych firm, którzy chcieliby wejść w naszą współpracę, do kontaktu bezpośredniego bądź ze mną, bądź w siedzibie klubu.